Przygoda małego lwa Leosia. W samym sercu wielkiej dżungli mieszkał mały lew o imieniu Leoś. Leoś był bardzo uparty. Zawsze chciał robić wszystko po swojemu, niezależnie od tego, co mówili inni. Kiedy mama prosiła go, żeby umył zęby, Leoś uciekał i chował się za drzewami. Kiedy tata prosił go, żeby był cicho rano, Leoś biegał i hałasował jeszcze bardziej. A kiedy nadszedł czas na ustalenie rutyny, Leoś upierał się, że zrobi wszystko po swojemu. Pewnego dnia, gdy słońce świeciło wysoko na niebie, Leoś postanowił wyruszyć na przygodę. Pójdę tam, gdzie jeszcze nigdy nie byłem, pomyślał. I tak, z radosnym zapałem, wyruszył w głąb dżungli. Spotkanie z mądrym słoniem. Podczas swojej wędrówki Leoś natknął się na starego, mądrego słonia o imieniu Szymon. Szymon był znany w całej dżungli z mądrości i spokoju. Dokąd zmierzasz, mały lwie? Zapytał Szymon. Idę na przygodę. Chcę zobaczyć nowe miejsca i robić wszystko po swojemu, odpowiedział Leoś z dumą. Szymon uśmiechnął się łagodnie. W dżungli, Leosiu, czasami trzeba współpracować z innymi, żeby osiągnąć swoje cele. Może warto spróbować. Leoś tylko potrząsnął głową. Nie potrzebuję nikogo, poradzę sobie sam. Tajemniczy most. Leoś szedł dalej, aż dotarł do wielkiego, starego mostu wiszącego nad rwącą rzeką. Most wyglądał na bardzo niebezpieczny, ale Leoś był zdeterminowany. Przejdę przez ten most i udowodnię, że mogę wszystko sam. Zaczął powoli stąpać po deskach mostu, które skrzypiały pod jego łapkami. Nagle jedna z desek pękła, a Leoś zawisł nad przepaścią. Przerażony zaczął wołać o pomoc. Pomoc z nieoczekiwanej strony. W tej samej chwili z dżungli wybiegła mała małpka o imieniu Miki. Trzymaj się, Leosiu, pomogę ci! Krzyknęła. Miki szybko wspięła się na most i podała Leosiowi swoją małą łapkę. Razem, z wielkim wysiłkiem, udało im się wrócić na bezpieczny brzeg. Nie mogłem tego zrobić bez ciebie, Miki, dziękuję, powiedział Leoś z wdzięcznością. Leoś i Miki postanowili kontynuować swoją przygodę razem. Wkrótce spotkali inne zwierzęta, które również miały wiele do nauczenia. Od papugi Poli nauczyli się, jak ważna jest komunikacja, a od żółwia Zenona, że czasami warto zwolnić i zastanowić się nad swoimi działaniami. W końcu Leoś zrozumiał, że współpraca i elastyczność są kluczowe.
Dzięki nowym przyjaciołom nauczył się, że nie zawsze wszystko musi być po jego myśli, a czasami warto posłuchać innych. Kiedy Leoś wrócił do domu, jego rodzice byli bardzo dumni. Nauczyłem się, że czasami warto posłuchać innych i współpracować, powiedział Leoś z uśmiechem. Od tego dnia Leoś był bardziej elastyczny i chętniej słuchał swoich rodziców. Wiedział, że dzięki temu jego życie w dżungli będzie pełne jeszcze większych przygód i radości. Leoś nauczył się, że współpraca i elastyczność mogą prowadzić do wspaniałych przygód i radości. Może warto czasami posłuchać innych i spróbować nowych rzeczy, nawet jeśli na początku wydaje się to trudne.